Kochani, gdzie byłem, jak mnie nie było, co się stało się, to wszystko będzie jasne. To będzie wynikało jakby z tego filmu, który po takiej długiej przerwie postanowiłem, żeby był takim filmem, w którym przypomnę, co było w trzech poprzednich filmach z tej serii. Oczywiście dołożę też tutaj coś nowego, objaśnię trochę, rzucę więcej światła na tamte filmy. Więc kochani, od razu przechodzę do hymnu. W pierwszym filmie z tej nowej serii mówiłem o tym na swoim przykładzie, jak opuszczając miejsce wiele razy możesz dojść do podstawy, do tego, że podstawę masz w sobie. Bo mówi się, że tam dom mój, gdzie serce moje. Dusza nasza mieszka w ciele. Gdzie nie pójdę, jestem w domu. Mówiłem o tym, jak ja zmieniałem pracę, jak zmieniałem miejsca, jak miałem różne doświadczenia, które pozwalały mi odkryć, że podstawę mam w sobie. I teraz, kochani, miejsce. Miejsce może być metaforyczne. Historia dotyczyła pracy, ale przecież miejsce to jest coś, do czego jesteśmy przywiązani. W naszym umyśle, przekonania szkodliwe różne, nawyki, jakieś przyzwyczajenia, jakaś niewłaściwa wiedza. To wszystko jest miejsce. Jeżeli chcemy zobaczyć czyste niebo, to musimy te chmury rozgonić. Wiecie, że automatyzmy różne, rytuały, to co tutaj mamy wdrukowane, wprogramowane, to nam nie służy. Czyli ten pierwszy film mówił o tym, że na drodze przebudzenia w pewnym momencie możemy zostać poproszeni o to, żeby pozbyć się tej skorupki, która w tym powiedzeniu za młodu czymś nasiąkła. Czym skorupka za młodu nasiąkła, tym na starość trąci. I teraz opuszczając miejsce, zostawiając te szkodliwe przekonania, to co nam nie służy, to możemy dotrzeć do podstawy w sobie. Ta podstawa jest w nas. W każdym z nas, jak wierzę. I teraz odcinek drugi był o tym, jak taka podstawa w nas, jak to jądro, jak ta esencja naszego istnienia może przejawiać się w naszym życiu. Na przykładzie historii Kuleja i jego trenera, że ta podstawa w nas, to jądro nasze, ta esencja nasza jest jak taki doświadczony trener, który widzi całe pole, cały przegląd pola ma, bo wiecie, że kibice zawsze najlepiej widzą rozgrywkę, no więc ten trener widzi wszystko, on zna, on zjadł zęby już na tym sporcie, powiedzmy, i on nam może radzić, on nam może sugerować właściwe rozwiązania, ale on za nas nie będzie boksował. I taki trener może nam radzić rzeczy, które są dla naszego ego niewygodne i my tych rzeczy możemy po prostu nie chcieć słuchać, bo tak jak w historii Kuleja, trener może nam powiedzieć: chcesz wygrać złoto? Musisz tam iść i nie boksować teraz. I teraz przeformatujcie sobie te słowa, czy przyłóżcie sobie do różnych życiowych sytuacji, kiedy jesteśmy proszeni o to, żeby nie robić tego czegoś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, czego jesteśmy nauczeni, bo trener chce ci wskazać nową, lepszą drogę, ale żeby ta nowa, lepsza droga się odkryła, to najpierw musisz zrezygnować ze starej. Musisz, nie musisz. I tu jest właśnie wolna wola ukryta.
Więc drugi odcinek był właśnie o tym i mówiłem o tym, że teraz jest taki specyficzny czas i możemy być przez naszego trenera proszeni o różne rzeczy, ale nikt nie jest tak głuchy jak ten, kto nie chce słuchać, a jeżeli posłuchamy się rady trenera, to możemy zyskać nowe życie. I przechodzimy teraz do odcineczka trzeciego, w którym to, jak wiecie, podważyłem zasadność, prawdziwość słów ja jestem drogą, prawdą i życiem i nie ma innej drogi do Ojca, jak tylko przeze mnie, i słów kto straci swoje życie z mojego powodu, ten zyska życie, a kto będzie chciał zachować życie, ten je straci. Podważyłem prawdziwość tych słów, pracuję ze słowem i widzę tam albo błąd w translacji, bo tra jest związana w podstawowym znaczeniu z przemianą, a ten błąd w translacji sprawia, że my te słowa zupełnie inaczej trawimy, a więc dochodzimy do innych rezultatów. I teraz widzę w tych słowach, po drobniutkiej, niewielkiej bardzo korekcie, wspaniałe przewodnictwo od kogoś, kto, jak wierzę, tak dokładnie słuchał głosu swojego trenera i wypełniał jego zalecenia, że sam został trenerem. I trzeci odcinek był o instrukcjach, które zostawili nam mistrzowie i te instrukcje są wspaniałe, ale dzisiaj ich obraz jest nieco zaciemniony. I teraz nie mogę Wam powiedzieć z całą pewnością, czy to zaciemnienie wynika z błędów w translacji różnych, bo to były przekłady, przekładów, przekładów, czy też wynika to z jakiejś celowej manipulacji i z zaciemnienia obrazu tych przekazów, żeby utrudnić nam dotarcie do tej wewnętrznej bramy, do tej bramy, która jest w nas, a nie gdzieś na zewnątrz. Więc odnosiłem się tam do przypowieści o konkolu, przytoczyłem tą znaną z buddyzmu o złotniku przypowieść. Mówiłem też o Kalamasutcie i o tym, jak mistrzowie różni uczulają nas na to, żebyśmy nie przyjmowali wszystkiego w ciemno, tylko żebyśmy weryfikowali na sobie. I teraz, kochani, jak możecie się domyślać, kto straci życie z mojego powodu, ten zyska życie. Ja postanowiłem przetestować prawdziwość tych słów na sobie, więc teraz, przez ten czas, bardzo długi dla mnie, można powiedzieć, że przechodziłem przez taki proces straty życia. Co to, kochani, znaczy? Zobaczcie, ci, którzy się orientują nieco w kwestiach energetycznych, w tych strukturach energetyczno-informacyjnych, znacie pewnie egregory, pojęcie egregoru, znacie pojęcie wahadła. Czym jest wolna wola? Czy my rzeczywiście funkcjonujemy w sprzężeniu z naszą duszą i realizujemy wytyczne naszej duszy, czyli nasze? Czy jesteśmy podpięci pod jakiś energetyczno-informacyjny egregor, który jest do nas jakimiś mackami podpięty i manipuluje nami na różne sposoby? Kochani, powiem Wam tak enigmatycznie.
Ten, kto umrze, na tego przestają polować. I nie chodzi mi oczywiście o ludzi. Albo pomyślcie o tym w ten sposób. Jeżeli w jakimś organizmie są jakieś pasożyty, albo na czymś żerują jakieś pasożyty, to dobrym sposobem, żeby się ich pozbyć, jest umrzeć. Kto straci swoje życie? No właśnie z czyjego powodu? Więc kochani, zobaczcie, znacie tą anegdotę o Gandhim, i o Gandhim i o cukrze. Nie o Buddzie, jak chciałem powiedzieć. Przychodzi kobieta z dzieckiem do Gandhiego. Gandhi był uznanym autorytetem w swoim kraju. Chłopiec jadł słodycze, miał do nich słabość. Kobieta chciała poprosić Gandhiego, żeby przemówił do rozsądku chłopca, żeby ten już nie jadł tych słodyczy, które mu szkodzą. No i prosi Gandhiego o to, a Gandhi mówi do niej: dobrze, ale proszę przyjść za miesiąc, przypuśćmy. Kobieta się troszkę zdziwiła, ale zastosowała się do prośby, wróciła z chłopcem za miesiąc. Wraca z dzieckiem za miesiąc, a Gandhi mówi do niego z pełną powagą: synu, nie jedz słodyczy, one ci szkodzą. Chłopiec bardzo się przejął i powiedział: dobrze, nie będę już jadł słodyczy. Kobieta pyta Gandhiego: a czemu pan nie mógł powiedzieć mu tego miesiąc temu? Gandhi odpowiedział podobno: bo wtedy sam jeszcze jadłem słodycze. Kochani, żeby sprawdzić swoje przypuszczenia odnośnie tych słów, kto straci swoje życie, ja musiałem sam to przetestować na sobie. I to, o czym ja się z wami mam zamiar dzielić, to jest oczywiście moja prawda. Więc <laughs> nie mówię, że to jest prawda najprawdziwsza i ostateczna, ale jeżeli będziecie mieli życzenie, przetestujcie na sobie. Wiecie, że pracuję od kilku lat i to, czym mam zamiar się dzielić, to jest owoc, jak uważam, to jest owoc mojej pracy. Owoc. Bo kiedy opada kwiat, powinien się pojawić owoc. Więc kochani, to, o czym ja będę mówił, bo chcę pomóc każdemu w dotarciu do tej wewnętrznej bramy, do wewnętrznego trenera, bo to kończy wszystkie poszukiwania. Więc chcę pomóc każdemu, kto oczywiście chce. Dlatego to, co będę udostępniał, na ten temat, będzie rozpowszechniane nieodpłatnie, bo jakże brać pieniądze za to, żeby ludzi do Boga doprowadzać. Więc kto chce, oczywiście, może z tej wiedzy zrobić użytek. Natomiast oczywiście, jeżeli wchodzimy na tę drogę, to musimy być świadomi, że trener często może prosić nas o rzeczy niewygodne, takie jak poprosił mnie właśnie. Nie boksuj teraz, nie boksuj, stój, stój, stój. Taki rozwój na surowo. Te rzeczy, które sprawiają ci frajdę, które mogą być twoją ucieczką, twoją ulgą od tych ciężarów tego surowego rozwoju, a trener ci mówi: nie rób tego, stój, stój.
Kochani, więc zaraz wrócimy do słów ja jestem drogą, prawdą i życiem. Chcę Wam ukazać je w innym świetle. Zobaczycie, że jak w tej grze na pudełku zapałek, przełóż jedną zapałkę, uzyskasz zupełnie inny rezultat. Zobaczycie, że kwestia jednego czteroliterowego słowa zmienia cały wydźwięk tych słów. I to jedno zdanie, jeżeli rozumiemy jego głęboki sens, to ono rzutuje na całe nauki Chrystusa i one całe nam się ukazują w innym świetle. To jedno zdanie, jak dla mnie, jest kluczem. Do tego dołożymy jeszcze oczywiście to, kto straci życie z mojego powodu. No właśnie, z czyjego powodu? Więc kochani, o tym będzie już zaraz. Natomiast to zdanie, ja jestem drogą, prawdą i życiem, ono zawiera jeszcze takie sformułowania jak droga, prawda i życie. I umówmy się, że powiedzmy, że mamy mniej więcej rozumienie, czym jest droga. Chociaż droga to jest spektrum, bo tam może być też droga, jest jakaś droga mleczna. No, myślimy o drodze na ogół jako o czymś, co łączy punkty A i B. Więc powiedzmy sobie, że mamy rozumienie, czym jest droga. Nie za bardzo wiemy, czym jest życie. Do dzisiaj no, nauka jakby nie wie, czym jest życie, jak powstało. Mają jakieś tam hipotezy, jakieś przypuszczenia, ale nie wiemy i zupełnie nie wiemy, jak się okazuje, czym jest prawda. Bo filozofowie, jak się dowiedziałem, poszukując, nie ukuli ostatecznej definicji prawdy. Nie wiadomo, czym jest prawda. Kochani, ja się będę odwoływał do języka źródłowego. Język polski według mnie, jak wiecie, dziedziczy po języku źródłowym. Pauza mała na chwilę. Słowa Chrystusa. Podobno badacze Biblii mówią, że on mówił po aramejsku. Ja nie wiem, czy on mówił po aramejsku, ja nie wiem, czy on mówił po hebrajsku, czy mówił w jeszcze innym języku, ale wiem, że przykładowo moje imię, Bartłomiej, też podaje się, że to jest imię aramejskie, a tu mogę Wam powiedzieć, jestem o tym przekonany, że to nie jest imię aramejskie. Więc w jakim języku mówił Chrystus? Zostawmy to. Ja dzisiaj będę pracował na słowach, które są w języku polskim, który według mnie dziedziczy po języku źródłowym, a język źródłowy ma doskonałe, perfekcyjne, proste definicje, które możemy rozciągać do spektrum, bo rzeczy jak prawda, jak miłość, jak świadomość mają spektrum, całą gamę barw, mają ludzką wartość, mają boską, a ta ludzka też jest bardzo szeroka. I język źródłowy ma definicje, które możemy rozciągać do spektrum i one będą pasować i tu, i tu, i tu. I to są definicje, które są proste, które są fundamentalne i dlatego właśnie uważam, że język źródłowy jest testamentem. Jest testamentem, jest dziedzictwem naszym, jest czymś, co nasi przodkowie zostawili nam. W spadku nam to zostawili. Tam jest prawda. Prawda o bardzo wysokiej próbie. Więc umówmy się, że mniej więcej wiemy, czym jest droga, nie za bardzo wiemy, czym jest życie, ale powiedzmy, że rozumiemy.
Ale czym jest prawda? Więc żeby to zdanie ja jestem drogą, prawdą i życiem dobrze rozumieć, żeby rozumieć je w pełni, to najpierw musimy poznać prawdę, bo przecież prawda ma nas wyzwolić. Ale żeby wam wytłumaczyć, czym jest prawda, to ja muszę wam najpierw wytłumaczyć, czym jest pierwsze słowo ra. I teraz o ile rozumiemy, czym jest pierwsze albo czym jest raz, no powiedzmy sobie, czym jest raz, też nie do końca rozumiemy, ale rozumiemy, że coś jest pierwsze. Więc jeżeli rozumiemy, czym jest pierwsze, to jeszcze brakuje nam definicji słowa. I dlatego, żeby wytłumaczyć wam, czym jest prawda, to ja najpierw muszę wam wytłumaczyć, czym jest pierwsze słowo, ale żeby wam wytłumaczyć, czym jest pierwsze słowo, to ja muszę w ogóle wytłumaczyć słowo na nowo. I będziecie zaskoczeni. I to właśnie w najbliższym odcinku, na który już teraz, kochani, serdecznie zapraszam. Mogliście czytać. Zamieściłem jakiś czas temu taki post, w którym informowałem o nadchodzących, zbliżających się wykładach. Jest ta teoria informacji, która w naszych czasach została sformułowana przede wszystkim przez pana Claude'a Shannona. I w tej teorii informacji jest takie coś, co mnie zainteresowało, mianowicie najlepiej zakodowana, zaszyfrowana jest taka informacja, która wkomponowana jest w taki informacyjny szum. Czyli leci poniżej radarów naszych, jest czymś takim zwykłym, prozaicznym, pospolitym. Taka pospolita rzecz, powiedzmy sobie. I najlepiej zakodowana jest ta informacja, która jest wkomponowana w tło i jest dla nas niewidoczna, jak ten obrazek, stereogram, chyba że dostaniemy klucz do jej odkodowania. Poznajcie prawdę, a prawda was wyzwoli. Testament, dziedzictwo naszych przodków, zakodowany, <laughs> wkomponowany w informacyjny szum, w coś, co ciągle, codziennie słyszymy, co jest klepane z telewizorów, co jest słyszane w rozmowach, w tramwajach. Kochani, jak się okazuje, w XXI wieku my się ledwie ślizgamy po powierzchni słów. Czas naprawdę, kochani. Do zobaczenia następnym razem.